Taki szybki filmik o czymś i o niczym. Mamy moje 186 kg puszek, ale przyszedłem tutaj. Szybkie podkarmianie pszczół, już mnie w nos gryzie. Kwas octowy, mocny, nie pamiętam ile procent, ale o, jak gryzie w gardło. Ale psikujemy ramki przed motylicą. Jak na razie to się spisuje, ale też była zima. O, jak gryzie. Uciekam. Zima była, to nic się nie działo. Damy im trochę paszy na wzrost rodzin. No jest późno i wcześnie, to zależy jak na to patrzeć. Po te pogody mamy 15 marca, a w marcu jak w garcu, więc damy im na każdy ul damy po jednym cieście i jeden luzem. A, jeszcze gdzieś miód mam. No u mnie standard. Ze 3 tapeciaki na pasiece żadnego nie mogę znaleźć. No to co, biorę antenę. Zaraz zobaczycie, do czego mi antena. Chociaż mam prowizoryczne duto pasieczne, bardzo fajna szpachelka do tego. Nożyk i ten miód. Po co mi antena? Antena jest jako daszek, bo już wam pokazuję. Przynajmniej spróbuję. Wcinamy ciasto. I otwieramy miodek. Ciasto rozcięte, to jest twarde, one muszą sobie to przegryźć. Miód się wycieka, jeśli to jest miód. Jest to miód. I antena to jest daszek przed deszczem. I tak, pszczoła sobie tu wleci, weźmie co chce, nadgryzie. To nie zmoknie od deszczu. A jeszcze 4 ciasta wsadzimy do uli. W sensie domków pszczelich, nie? Oczywiście standard. Wszystko potwierane, ale standard statywa nie wziąłem, więc jedziemy na żywioł, nie? Ja nie będę do nich tam zaglądał, bo jest chłodno. Mam dziurawe spodnie. Co my tu mamy? Powałka. Pszczoła jest.
To jest najlepszy sposób. Jest tu otwór, o, wylatuje, zaraz mnie w kolano uwali. Pszczoła żyje. Spróbujemy ją trochę wkurzyć. O, gdzie jest? O, światło jest. Pszczoła jest, ale nigdzie nie zaglądam. Pszczoły jest no średnio, ale źle nie będzie. Przyjdzie pogoda, one wyczują cukier, polecą do góry. Do ciasta jest potrzebna woda, więc one sobie będą musiały poradzić, ale to nie jest w tych okolicach nic strasznego. Najważniejsze, że przeżyły. Ja nie będę ich otwierał, żeby nic im nie zrobić. I zamykamy. To jest tak zwane dokarmianie szybkie, wiosenne. O, z moim telefonem nie zobaczymy, ale musicie, o, coś tam widać. Sarenki u wujka na polu się pasą, a ja dalej dokarmiam. Tylko teraz, w którym ulu mieszka pszczoła? W tym nie mieszka. W tym mieszka, o, jaka pote. Gdzie tu mamy? No. Tu mamy inny rodzaj powałki. Otworzymy to im. Jeden, drugi. O, już widzicie? Już wkurzona lata. Jak mnie wkurzą. Czyli te są bardziej, czyli mocniejsza rodzina, jak już atakuje pizdeczka. Kładziemy im tutaj na powałkę ciasto i zamykamy.
Tutaj nie wiem niestety, czy przeżyją. Jest słaba. Ojej, chyba nie przeżyją. Tam mamy sporo martwej pszczoły. Ale ciasto położymy. Jeśli jest królowa, może to się wzmocni. Jak będzie cieplej, będę musiał przyjechać i no tą martwą pszczołę wyrzucić. A ta malutka może to z niej będzie, ale nikłe szanse. O, macie. Macie dla porównania. O, patrzcie, jak szybko wyszły. Zaraz będą atakować. A ja nawet mi się nie chciało ten rozpalać, więc muszę ich tak je trochę jakoś przesunąć. Oczywiście rękawicy też nie chciałem, ale szybko zamykam. Ale patrzcie, no z tej rodziny coś już będzie, nie? Więc w porównaniu pierwsza, druga, trzecia, czwarta, trzecia to tragedia. A tu coś będzie, już latają, zamykam i uciekam. Patrzcie, jest tu, gdzie ona jest? Po bluzce mi chodzi. Uuu, dobra, uciekam. Ja niby twardy, ale nie lubię użądleń. Jakbym lubił użądlenia, to bym się zaszczepił na palio i wtedy już byłbym zdrowy, nie byłbym paliakiem, nie myślącym tym Polakiem, jak niektórzy uważają. Ale patrzcie, już się wzruszyłem, już żyją. O, dach źle założyłem, ale to nie ma znaczenia w tym momencie. Mam 4 ule pełne. Pełne. Ten jest taki biedny, raczej nic z tego nie będzie. Z 3 uli jakiś pożytek będzie, trzeba je popilnować. I co, widzicie, w taką pogodę jest tu pięknie. O, jeszcze więcej sarenków. O, tam biegnie jakaś i więcej sarenków wyszło. No. Ja już skończyłem na dzisiaj. Będą cieplejsze dni. One wylecą, ten miodek wyżrą. A ja was się widzę następnym razem. A, no i porządek po sobie. Ja nigdy śmieci nie zostawiam. Nawet jakby to nie było, powiedzmy, u mnie. <laughs> Więc chociaż czasem się zdarzy, że gdzieś mi tu wiatr zwieje, ale później jak jestem, no to to podnoszę. Do zobaczenia wam. Taka inna sprzedaż niż zwykle, takie sztabki, nie do końca dolane. Taki mały walec. To wszystko idzie na sprzedaż, więc trzeba lecieć.